We gonna take it, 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 gonna take it to the top. I'm gonna take it to the
Pergola lamelowa, pergola bioklimatyczna. Nasz ulubiony produkt, który pozwala zacieniać przestrzeń tarasu, ale jednocześnie pozwala wentylować wnętrze pergoli. Najbardziej efektywna, bardzo efektowna, pozwalająca świetnie adaptować przesłony boczne. Osłona tarasowa jest rzeczą absolutnie kluczową. Dobrze zaprojektowana, która będzie dawała cień, chroniła przed deszczem, która pozwoli zaaranżować osłony wewnętrzne, to jest podstawa. Polecam i zapraszam do salonów.
Gonna make it, never gonna fake it. Gonna make it, never gonna fake it.
Ależ to były niesamowite cztery dni podczas four Design Days w Katowicach. Odwiedziły nas nieprzebrane tłumy i przez cztery dni z przyjemnością dzieliliśmy się swoją wiedzą o zadaszeniach tarasowych.
Grupa TOP to najlepsi eksperci w branży. Zapraszamy na Dni Otwartych Markiz już w marcu do salonów w całej Polsce.